Zadanie piąte. Liczba minus 2 jest rozwiązaniem równania. No i tu w zasadzie nie mamy co liczyć, nie mamy tu żadnej treści jako takiej. Pytani jesteśmy tylko, do którego rozwiązania podstawiona minus dwójka będzie pasować. No to sprawdźmy je wszystkie po kolei, no bo musimy to zrobić po prostu drogą eliminacji. Musimy znaleźć to poprawne rozwiązanie, a nie mamy co liczyć. Czy możemy podstawić minus dwójkę do tego rozwiązania? No możemy, ale czy to będzie wtedy prawda? Czy lewa strona będzie równa prawej? W przypadku A, jeżeli podstawimy minus 2 zamiast x, to będziemy mieć minus 2 do kwadratu plus 4 równa się 0. No i tu mamy minus 2 do kwadratu to jest 4, no bo minus 2 razy minus 2, ujemna liczba, staje się dodatnią, plus 4 równa się 0, no ale 8 nie równa się 0, więc odpowiedź A odpada. Odpowiedź B, czy tu możemy podstawić minus dwójkę? Jak podstawimy minus 2 zamiast x, będziemy mieć minus 2 plus 2 podzielić na 2 i to się równa 1, czyli będziemy tu mieć 0 podzielić na 2 równa się 1, 0 nie jest równe jedynce, więc ta odpowiedź też odpada. W przypadku C nie możemy podstawić tej dwójki nawet, no bo wtedy w mianowniku mielibyśmy 0, czyli minus 2 podzielić na minus 2 plus 2 równa się 0. No i widzimy, że to jest równe 0, dlatego ta odpowiedź też jest niepoprawna. Więc wiemy, że odpowiedź D musi być tą poprawną, ale jeszcze kurtuazyjnie upewnijmy się, czyli wszędzie zamiast x podstawiamy minus 2. Minus 2 do kwadratu, minus 2 plus 2 plus 2, otwieramy nawias, minus 2 plus 2 z nawiasu równa się 0. 4 razy z tego nawiasu jest 0 plus 2 razy z tego nawiasu jest 0 równa się 0. Opuszczamy nawiasy, więc wymnażamy liczby. 0 plus 0 równa się 0, lewa równa się prawej. No i odpowiedzią do zadania jest odpowiedź D.